Nie wypuszczę cię stąd. Nie wypuszczę cię z Toshigoku. Jeśli chcesz dostać się do Ningendo i uciec z wymiaru kary, będziesz musiała przejść przeze mnie. Czując tą moc idącą z Toshigoku, stojąc właściwie tuż przed tą zjawą, ta jej twarz zasłonięta brudnymi e, włosami, wcale nie jesteśmy tak różne. I zaczynając splatać tą inwokację z tym gniewem, który czuję e, w środku, chcę szerzej stanąć. Nie wypuszczę cię stąd. Nie wypuszczę cię z Toshigoku. Jeśli chcesz dostać się do Ningendo i uciec z wymiaru kary, będziesz musiała przejść przeze mnie. I rzucam wyzwanie honoru tej zjawy. Wyciągam z torby kilka suszonych liści i igieł, które rozrywam w dłoniach, rozsypuję je dookoła siebie. Moje palce i, i unoszące się w powietrzu te skruszone rośliny zaczyna otaczać zielonkawy błysk, kiedy ja splatam to, ściągając ręce bliżej siebie. Więc wracaj skąd przybyłaś, bestio z Toshigoku. Uwalniam nefrytową energię z pomiędzy palców i ona dostaje trafienie krytyczne równe e, siedem, a ja te dwie okazje chcę wydać na introspekcję Yukako, która zaczyna się zastanawiać, czy może jej nieludzka forma związana jest jakoś z Toshigoku. Może stało się coś z Benten, że związana jest jakoś z Toshigoku.
Mm.